Wracam właśnie od Rafała i czekam na pociąg. Dawno już nie jechałem baną. Which platform does the train leave from? I zapraszam was serdecznie na odcinek. Iść pod tunel, czy skrócić sobie drogę? Nie, bo mnie rogatek opierniczy. Teraz to jeszcze pół biedy. Kiedyś te perony zawsze były całe oszczane. No ale tutaj też teraz nie wygląda zbyt przyjaźnie. Długo stał niejeżdżony, coś mi teraz szarpie na gazie. Ale przynajmniej jest czym dupę wozić, póki Vito stoi u mechanika. Jadę do zatoki. Jestem Vito po wodery przyjechałem i mechanik już ma wymienione tutaj. O, zupełnie inaczej pracuje. To jest to. Jedyneczka, dwójeczka, trzy, cztery, pięć, sześć. Jak nówka. <laughs> Udało się, nie trzeba skrzyni zrzucać. Chociaż raz mam farta, że jeżeli mam do wyboru grubszą sprawę, wymiana tam skrzyni, czy jakieś drobne tam pierdółki, no to tym razem tylko pierdółki. I będą chałupy dzisiaj. Trochę wieje, ale myślę, że nie będzie aż tak źle, głowy nie urwie. Jest dzisiaj trochę wietrznie, dlatego jeżeli coś tam będzie w kamerze za mocno dmuchać, gwizdać, to dźwięk podłożę sobie już w domu. Jestem na chałupach i tutaj będę za chwilę w wodzie sobie poszukiwał swoim Equinoxem dziewięćsetką. Mam go już ponad dwa miesiące, a poszukiwań może ze dwa razy. Tak się złożyło w tym roku, że bardziej stawiam na przygotowanie busa do kolejnego sezonu vanlife'owego, który mam nadzieję rozpocznę już na wiosnę.
I teraz nie wiem, czy iść tam bliżej molo, czy gdzieś pokręcić się tutaj z tej strony. Za tymi trzcinami jest taka spora łąka, polanka, na której rozkładają sprzęt kitesurferzy i tam też wchodzą do wody. Pogoda jednym słowem patologia. Temperatura dwa stopnie, odczuwalna jakoś minus trzy, bo wieje. A mamy dzisiaj prawie połowę marca. No i tutaj już można było się spodziewać ruchów wiosny, a tutaj zima jeszcze zaatakowała, bo w nocy spadł śnieg. No niestety, ale poszukiwać trzeba, bo konkurencja nie śpi. A od tego momentu nie będę, będę nagrywał, ale wycinam dźwięki, podkładam w domu, bo wiem, że w mikrofonie jest patola. Łażenie w wodzie z wykrywaczem w taką pogodę to z przyjemnością nie ma nic wspólnego, więc ja już zostawiam to miejsce i postaram się znaleźć coś spokojniejszego, może jakieś jezioro, jeżeli nie będzie zamknięte. Po drodze mam chyba jezioro Dobre i Żarnowieckie, albo jeszcze... Nie, yy, podjadę na Żarnowieckie, bo tam jest duża szansa, że nie będzie zamarznięte. Poza tym, że pogoda do bani, chociaż teraz akurat na wieczór robi się troszkę lepiej, to tutaj jest już na zatoce już od dłuższego czasu totalny brak sygnałów. Co prawda jakieś śmieci to oczywiście są, typu zrywki i tak dalej. Masa kapsli od wódki, bo to pomijają albo wrzucają z powrotem. Ale monet nie ma. To mnie już zaczyna mocno dziwić. Akurat to miejsce jest trudno dostępne ostatnimi laty, więc szanse na uzupełnienie towaru w wodzie też są mniejsze. A z kolei tam, gdzie ludzie przebywają w trakcie sezonu, to dzisiaj są parkingi poblokowane i trzeba płacić, żeby zaparkować gdzieś auto. Teraz nawet, nawet nie ma opcji, bo nikt tam nie kasuje, <laughs> więc tak naprawdę, jeżeli chodzi o półwysep, ciężka sprawa. Za każdym razem, co tutaj przyjeżdżam, to mówię sobie, więcej tu nie przyjadę. Mija trochę czasu i człowiek zapomina o tym, jakie tu jest badziewie. I w końcu się przyjeżdża, żeby znowu się zdziwić, że po prostu nie ma sygnałów. Pasacik akurat benzynka z gazem, więc tutaj nigdy nie ma ciężkich rozruchów. To jest akurat przewaga nad starymi dieslami. Jedziemy. Żarnowiec.
Tak wyglądają chałupy po sezonie, przed sezonem, zimą, ale na wiosnę. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać nawet. Przez szybę mocno nagrzało się w aucie, jest wręcz gorąco, pocę się już. Ale no, bo jest trzy stopnie na dworzu, a wystarczy tylko banie wystawić poza drzwi samochodu i już piekło nas dosięga. Czy odwrotnie. Przyszły już obrotnice fotela do Vito. Naprawiona, jak widzieliście, już jest skrzynia biegów, także no zostały hamulce tak naprawdę, żeby było wszystko tak jak należy. No i myślę, że jutro... O, kończył się płyn do spryskiwaczy. Myślę, że jutro lub pojutrze zajmę się montażem fotela pasażera z obrotnicą i webasto pod tymże fotelem. Gdzieś tu we Władku lub w Swarzewie chyba jest stacja benzynowa, muszę zajechać, dolać benzynki, bo już raz tu pompę zatarłem, bo miałem za mało paliwa. I jeszcze płyn do spryskiwaczy, bo właśnie mam dwie palące się kontrolki. A skoro to nie są żadne błędy, tylko dolać płynu, po co ma razić w oczy? Jest i stacja. Tutaj jest skrzynia pięciobiegowa, a ja już się tak bardzo przyzwyczaiłem do tej szóstki, co jest w Vito, <laughs> że to też próbowałem zapakować szóstkę. Dobra, lejemy tylko benzyn albo gazolinę też od razu. Jest tu gazolina? Tak, akurat dobrze podjechałem. Ładujemy do korka wstydu najtańszą, najtańsze paliwko w Polsce. Chociaż i tak podrożało, trzy dwadzieścia dziewięć, a jeszcze nie tak dawno temu było poniżej trójki. Płynu nie doleję, dlatego że wcześniej urwałem ten do, zynzel do otwierania maski. Muszę najpierw to zdjąć grilla i na spokojnie zrobić sobie jakiś uchwyt. Ale benzina zgasła, mam ponad rezerwę, to jest dużo. Bo benzynka tylko na rozruch, wiadomo, że tak, to poruszam się po prostu na gazie, bo taniej. A że to jest bez turbiny auto, więc tu nie ma znaczenia, czy jadę na benzynie, czy na gazie, moc jest taka sama. Pojadę po prostu do zatoki w Pucku, bo skoro i tak wiem, że nad Żarnowieckim będzie ciężko cokolwiek, no to przynajmniej sobie zaoszczędzę parę litrów gazu i nie będę tam nadrabiał drogi, tylko skręcę sobie tutaj w lewo w Pucku i poszukam w zatoce. Słuchajcie, nowa akcja. Odyńce i przyjaciele. Do wygrania aż siedem kubków. Co trzeba zrobić? Napisać hasło w komentarzu, które Brzmi VITO. I robimy za tydzień w niedzielę losowanie. Dwie osoby wygrają aż siedem kubków. Zazwyczaj parkowałem tam trochę dalej, mam bliżej do zatoki przy hali sportowej, ale od jakiegoś czasu ten parking zrobili płatny. Te czasy, kiedy z zatoki wyciągało się pe- pełną torbę fantów, one też już się dawno temu skończyły. E, kamerę będę trzymał w tej kieszonce, dlatego nie będę nagrywał każdego sygnału z osobna, bo po prostu w tych rękawicach jest to trudne. Umawiam, um, umawiamy się tak, że trzy sygnały, które znajdę, a może być z tym problem, żeby w ogóle taką ilość znaleźć tutaj. A jeżeli znajdę, to pokazuję co trzy sygnały i później podsumowanko. Całe szczęście, że udało się Rafałowi naprawić te biegi i jak tym razem się okazało, na szczęście nic poważnego, tylko tulejka wybieraka. Ja się w ten temat mocniej zagłębiłem i okazało się, że to jest dość częsta przypadłość VITO sześć trzy dziewięć, wycierające się tuleja wybieraka i dużo, dużo ludzi podpatrzyło to i zaczęli wietrzyć w tym biznes i zaczęli produkować na drukarce trzy D te tulejki. Także uważajcie, kupując na Allegro, żeby nie kupić takiego syfu na drukarce trzy D, bo to po prostu kilka użyć i też będzie do wymiany. Szału tu na pewno też nie będzie, ale przynajmniej pogoda, no jakby ręką odjął po drugiej stronie zatoki. Tam chałupy i te inne, to łeb urywa, a tu spokój, zero wiatru, zero fal. I nawet jeśli nic nie znajdę, to przynajmniej przyjemnie się będzie szukało. A jeszcze pamiątki po Sylwestrze leżą, niewyzbierane. No, no, no. W takim mieście, w takim Pucku. Dużo fajnych rzeczy tutaj znalazłem ogólnie. No ale niestety nie jest to niewyczerpywalne źródełko. I zawsze przychodzi taki moment, kiedy już nic nie ma. Natomiast ja jechałbym nad jakiekolwiek jezioro szukać. Mam sobie wyznaczone kilka fajnych miejscówek. No ale czekam praktycznie już od półtora miesiąca, żeby pogoda umożliwiła poszukiwania. A mam misję do wykonania, poszukiwanie złotego sygnetu. Tam historię opowiadałem chyba dwa albo trzy dni, nie, trzy albo cztery filmy wstecz. Zobaczcie, ja tak już czterdzieści minut łażę, macham i totalnie brak sygnałów. Do takiego stopnia, że mi tam nawet nie pobrzękuje. Ja nawet nie jestem teraz pewny, czy on jest sprawny, ten wykrywacz. <laughs> Przypominam, że to jest ta nowa dziewięćsetka. Będę musiał wziąć osiemsetkę i tutaj sprawdzić, czy czasem po prostu wykrywacz nie trzasnął. Ale nie. Ta miejscówa jest po prostu tak wyczyszczona. No, naprawdę. Nie przyjadę tu już nigdy więcej. O! Jest sygnał dwadzieścia sześć! No ale czego się spodziewać po takim sygnale dwadzieścia pięć na skali do setki? Nic innego jak zrywkę od puchy. No i zmierzam pomału w stronę wyjścia.
Kolejne dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. Wiadomo, że to zrywka, ale wykopiemy. Na dzisiaj koniec. Trzeba jak najszybciej tego busa zbudować po to, żeby móc szukać nowych miejscówek. Miejscówek mogę szukać już teraz, ale żeby móc tym busem podróżować jednak po Polsce i zwiększać te swoje szanse na znaleziska. Tu już nawet nie chodzi o to, czy człowiek coś znajdzie, czy nie, ale radość poszukiwań i ta cała frajda to jest na tych miejscach, na których się jeszcze nie było, bo człowiek nie wie, czego się spodziewać i to powoduje więcej emocji. A tych miejscówek jednak trochę sobie przygotowałem, tylko jak widzicie teraz zamiana auta, robienie busa i wszystko trzeba przełożyć. Aczkolwiek na tyle plus jest taki, że pogoda nie umożliwiłaby te poszukiwania, więc nic nie tracę. Fajne T cztery Westfalia. Gość ma bagażnik taki, jakby rowerowy, na nim skrzynia i u góry jest bagażnik rowerowy. Super sprawa. Zajechałem aż do Redy. Wiecie, co tam jest? No samo widać. Takie niebieskie. Tam są zjeżdżalnie, to jest aquapark w Redzie. I dlatego idę tam na piechotę, bo być może napiję się dzisiaj fikołka. Subskrybujcie, łapa w górę i piszcie komentarze. Odpowiadam na wszystkie, jakie tylko macie. Najlepiej te techniczne, bo wychodzi z tego zawsze dłuższa dyskusja. Do następnego.